Dzień dobry, nazywam się Monika Richardson, a moją gościnią dzisiaj jest Monika Bartyzel, coach odchudzania i trenerka biznesu.
Dzień dobry, Moniko, dzień dobry Państwu. Ja niezmiennie powtarzam, odchudzanie zaczyna się od głowy.
A ja się z tym całkowicie zgadzam. To jest The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.
I tą głową, Moniko, przy odchudzaniu zajmujesz się między innymi ty, ale to jest cały sztab ludzi, którzy stworzyli program. Program odchudzania i temu programowi postanowiłaś poświęcić akurat tę część swojego życia. Dlaczego?
Tak, jestem już w drugiej połowie biegu życia, za długim życiem korporacyjnym i postanowiłam, kończącym się właśnie szczęśliwie, no i pomyślałam, że teraz jest czas, żeby zrobić coś dla innych osób, dla innych ludzi.
Mhm. Zakończonym szczęśliwie. <laughs> Tak. Mhm.
I na kanwie własnych doświadczeń zajęłam się właśnie programem odchudzania. Nietypowym programem odchudzania, dlatego że jego bazą jest nieinwazyjny balon bariatryczny. I to znaczy, że balon jest zakładany w sposób nieoperacyjny, bez narkozy, bez użycia endoskopu, bez konieczności kładzenia się w szpitalu.
Co to znaczy nieinwazyjny?
W związku z tym <clears throat> jest zdecydowanie mniej obciążający dla osoby, która go połyka i daje czas.
A, czyli po prostu połykamy ten balon, tak?
Połyka. Połyka się go w postaci kapsułki, w warunkach ambulatoryjnych. Oczywiście jest to nadzorowane przez lekarza. Wykonuje się zdjęcia rentgenowskie i zaczyna się cała historia odchudzania, kiedy jest czas na to, żeby pracować po prostu z głową.
Mhm.
Zapytałaś o sztab ludzi. Tak, jest rzeczywiście zespół, w którym pracujemy razem z dwoma lekarzami, czyli tym lekarzem, który nadzoruje prawidłowy przebieg zakładania balonu, lekarz psychiatra, który przede wszystkim kwalifikuje naszych pacjentów do założenia tego balonu, a następnie po prostu czuwa nad tym, żeby ten proces odchudzania przebiegał w sposób prawidłowy.
Mhm. No ale Pako, ty nie możesz przeszkadzać, bo my tu mówimy o bardzo poważnych sprawach. Chodź tutaj się, tak, ale nie na mnie, tylko tak, tylko po prostu się połóż, bąbelku mały, tak?
Czujemy psa, więc musimy poprzeszkadzać.
O, dziękuję tobie bardzo. Mhm.
No i oczywiście jest dietetyk, no bo proces odchudzania bez dietetyka nie może się obyć.
Okej.
I ja doszłam niedawno do tego zespołu, gdzie w tej chwili wzmacniam jeszcze bardziej skuteczność tego programu poprzez właśnie pracę z naszymi pacjentami nad relacją z jedzeniem.
Powiedziałaś na podstawie własnych doświadczeń. Jakie miałaś doświadczenia z nieprawidłową wagą?
Ja miałam przede wszystkim doświadczenia z nieprawidłowym podejściem do jedzenia, bo ja się całe życie odchudzałam, mimo że byłam bardzo szczupłą osobą. I to już świadczy o tym, że nie zawsze dieta wpływa na to, że czujemy się grubo albo chudo, ale niestety bardzo często bywa tak, że jeżeli coś z tym naszym jedzeniem jest nie tak i czujemy się grubo albo chudo, to prędzej czy później mamy jakiś problem z jedzeniem.
Mhm.
Następują jakieś zaburzenia jedzenia i one często właśnie prowadzą do otyłości i mnie tak doprowadziły, czyli ta nieprawidłowa relacja z jedzeniem, gdzie jedzenie nie było dla mnie wyłącznie drogą do zaspokajania głodu, do dostarczania organizmowi tych wszystkich niezbędnych do życia składników, ale było dla mnie przyjemnością, było dla mnie rodzajem ulgi, ucieczki, było nagrodą.
Mhm. Mhm.
W związku z tym, no niestety doszło do tego, że wtedy, kiedy mój organizm już wszedł w okres, kiedy metabolizm jest wolniejszy, kiedy gorzej radzi sobie z przerabianiem tego wszystkiego, co mu dostarczamy, a niestety zajadając, jedząc kompulsywnie, jemy tłusto, jemy słono, jemy słodko.
Słodko. <laughs>
No i w ten sposób generujemy sobie po prostu otyłość, czy najpierw nadwagę. No i jeżeli jeszcze do tego pracujemy i nie zawsze mamy możliwość zjedzenia, no dzisiaj są pudełka, tak?
Mhm.
Dzisiaj możemy sobie radzić tym, że te kilka posiłków do pracy możemy zabrać, ale ja zaczynałam pracować w latach 90.
No.
i wtedy no nie było czegoś takiego jak pudełka, w związku z tym
Nie jesteś przyzwyczajona do tego, więc jadłaś pewnie, tak jak większość z nas, jeden duży posiłek dziennie wieczorem po przyjściu z pracy.
jeden duży posiłek, oczywiście okraszony jeszcze różnymi przekąskami, różnymi rzeczami, które nie były najlepsze dla organizmu. No i co się działo? Jeżeli ja jadłam dopiero następnego wieczoru, no to wprawiałam mój organizm w tak zwany tryb przetrwania, czyli organizm, nie wiedząc, ile dostanie i kiedy jedzenia znowu, po prostu magazynował.
Magazynowo.
Trzeba też wiedzieć, że w okresie menopauzy metabolizm znacznie się spowalnia, bo mówi się o tym, że do kilku procent rocznie spowalnia nasz, nawet do 5 spowalnia nasz metabolizm i mniej więcej spalamy około 150 kalorii dziennie mniej niż wtedy, kiedy jesteśmy młode, sprawne, kiedy się ruszamy. No więc jak sobie pomnożymy te 150 kalorii spalonych, które niespalonych, które zostają w naszym organizmie, no to łatwo się domyślić, w które miejsca nam to wchodzi.
I w pewnym momencie się zorientowałaś, że coś jest nie tak, przestajesz wchodzić w swoje ubrania. Jesteś wysoką kobietą, masz 1,70 m wzrostu.
Ponad 1,70 m, tak.
Ile ważyłaś w tym najgorszym dla siebie momencie?
90 kilo ważyłam. 90 kilo ważyłam i mnie się ta waga rozkładała dosyć równo, czyli ja byłam w miarę, nazwijmy to proporcjonalna, natomiast byłam taką ogromną, dużą kobietą. Przy czym nie tylko ten efekt estetyczny był dla mnie taki dramatyczny wręcz, Tym bardziej, że ja do niedawna jeszcze pracowałam, wiesz, w otoczeniu, w tak zwanym środowisku medycyny estetycznej, gdzie ten wygląd nawet nadmiarowo jest rzeczywiście bardzo mocno monitorowany, jest brany pod uwagę i jest promowany, tak.
Mhm. Ale też promowany, prawda? Czyli lubimy, żeby pracowali dla nas ludzie ładni.
Ładnie, więc tym bardziej, <laughs> no niestety to tak jest i no i właśnie tym bardziej czułam się w jakiś sposób taki no, gorsza.
<laughs> A ładni to nie są otyli. No właśnie. Mhm. Wykluczona.
Zresztą gdzieś miałam też ten mit w głowę wbity, że ludzie, którzy są otyli, to są ludzie, którzy nie dbają o siebie, to są ludzie słabi, bo bardzo często mamy takie wdrukowane gdzieś schematy.
Samotni.
Samotni, nieszczęśliwi, którzy no, nie radzą sobie ze sobą.
Tak. Mhm.
No i to wszystko jeszcze jak gdyby bardziej napędza tą spiralę otyłości. Dlaczego ja tak bardzo dużo mówię o menopauzie? Bo ona rzeczywiście, o niej się mówi mało. Do niedawna to był w ogóle bardzo taki temat, którego się unikało, temat wstydliwy.
Tabu. Absolutnie temat tabu. Mhm. Zaczęłyśmy mówić o menopauzie głośno.
Zaczęłyśmy głośno mówić, zaczęłyśmy wychodzić dumne z tego, że jesteśmy w tym wieku, bo on też przynosi dużo dobrego, wcale, wcale nie złego.
Mhm.
I jest jedna rzecz, że też nie jesteśmy przygotowane do tej menopauzy. I to jest ważne, żeby również w tym toku rozmów z naszymi pacjentkami, które się odchudzają, również ten wątek bardzo mocno poruszać.
To rozumiem i pracę z głową rozumiem i myślę, że wszyscy są szczęśliwi, że nie są w tym ciężkim takim jednak okresie, kiedy trzeba zmienić totalnie swoje nawyki żywieniowe, zostawieni samym sobie. Natomiast powiedz proszę o innym tabu, jakim jest balon bariatryczny. Bardzo dużo osób, jak słyszy, że będzie miało coś w żołądku, no to przestaje w ogóle się interesować tematem. Dlaczego ten balon, którym ty się zajmujesz, czyli ten balon, który się nazywa Allurion, dlaczego on jest inny, dobry i polecany?
On jest dobry z wielu powodów. Po pierwsze, dlatego, o czym już mówiłyśmy, czyli sposób jego implementacji jest nieobciążający dla pacjenta, dlatego że cały proces zakładania tego balonu trwa około 20 minut do pół godziny. Odbywa się w warunkach ambulatoryjnych. Po prostu pacjent przychodzi, jest mu zakładany balon. No, jest rozmowa oczywiście z dietetykiem, jest przygotowanie i tak dalej, takie no, psychologiczne bardziej niż zdrowotne. Oczywiście pacjent musi wziąć przed implementacją tego balonu leki przeciwwymiotne i leki zmniejszające wydzielanie soków żołądkowych, bo to są naturalne odruchy naszego żołądka, kiedy czuje obce ciało w sobie. I jakby to jest niezwykle istotny element, że wiadomo, że osoby, które są otyłe, czy które cierpią na nadwagę, mają sporo współistniejących chorób, które je obciążają, więc dodatkowy na przykład narkoza, czy dodatkowy pobyt w szpitalu też nie sprzyja tym dodatkowo istniejącym chorobom.
Mhm.
Więc to jest jakby pierwszy wątek, który jest niezwykle istotny, czyli taka łatwość i bezpieczeństwo założenia tego balonu, jak również pozbycie się tego balonu. Mówię celowo pozbycie się, dlatego że balon jest usuwany w zupełnie naturalny sposób z naszego organizmu.
Po prostu wydalany.
Fizjologiczny, jest wydalany.
Dlaczego? Bo on najpierw jakoś pęka, coś się z nim dzieje.
On pęka.
Aha, okej.
Drugą rzeczą bardzo istotną jest to, że on ma taki eliptyczny kształt. Zresztą kiedyś nazywał się balon elips, właśnie od tego kształtu. I w odróżnieniu od dotychczas stosowanych balonów, które są okrągłe, jest bezpieczniejszy dla żołądka, dlatego że nie powoduje odleżyn. Dzięki temu kształtowi, który lepiej adaptuje się do żołądka, bo żołądek ma taki właśnie też kształt bardziej podłużny niż okrągły.
Eliptyczny.
Więc to jest jakby drugi element niezwykle ważny. Trzeci to jest tworzywo, z którego jest ten balon wyprodukowany. Tradycyjne balony są produkowane z silikonu, ten jest z poliuretanu, więc to jest cieniusieńka folia, która swobodnie potem przechodzi przez przewód pokarmowy, żeby po prostu móc być wydalona.
Układ pokarmowy przez jelita. I po prostu go wydalamy po jakim czasie?
Mniej więcej jest to około plus minus tydzień, 16 tygodni. I to jest taki czas, który wystarczy na to, żeby odwrócić naszą uwagę od głodu i mieć czas na pracę właśnie z głową, z nawykami, z relacją z jedzeniem, z uświadomieniem sobie, kiedy jemy emocjonalnie, kiedy mamy głód fizjologiczny, bo to są dwie zupełnie różne, to są dwa zupełnie różne stany.
Okej. Mhm. Krótko mówiąc, musimy się nauczyć swojego ciała też i sygnałów, które nam daje, ale takich autentycznych, nie takich, które racjonalizujemy i wydaje się, że pochodzą od ciała, one nie pochodzą wcale z naszego ciała.
Tak. To jest niezwykle ważne, żebyśmy się wsłuchiwali w siebie.
Mhm.
I to jest jeden z pierwszych punktów tej pracy właśnie z głową, z programem. Ja nie lubię słowa coaching, bo ono ma bardzo dużo różnych znaczeń, nie zawsze właściwie znaczących znaczeń.
Mhm.
Natomiast lubię mówić, że ja jestem raczej takim doradcą albo przewodnikiem w odchudzaniu. I właśnie w ten sposób pracujemy z pacjentami. I to też jest ta różnica pomiędzy dotychczas stosowanymi balonami, że praktycznie pacjentom zakładano te balony i oni byli zostawieni sami sobie.
Mhm.
Dzisiaj zaczyna się mówić o zespołach interdyscyplinarnych, dzisiaj zaczyna się mówić o programie odchudzania, dzisiaj wspiera się leczenie i bariatryczne, i leczenie farmakologiczne otyłości. W ogóle zmieniamy podejście do otyłości.
Mhm. No bo to się stało kolejną epidemią, prawda, dotyczącą całej ludzkości, z całą pewnością Stanów Zjednoczonych, ale również Europy.
Odchodzimy ogromną.
Jest coraz więcej otyłych dzieci, otyłych młodych ludzi, poważnie otyłych. Także no, temat przyszłości to na pewno. Ty sama powiedz, schudłaś ile kilogramów z balonem?
20 kilo schudłam.
Hmm?
Znaczy, Właśnie z balonem schudłam tak naprawdę 11 kilo, kiedy on był w moim żołądku. Natomiast właśnie chudłam dalej, tak, dlatego że odchudzanie się nie kończy.
Chudłaś dalej.
Znaczy my musimy przestać chudnąć w swojej głowie, natomiast musimy zacząć budować dobrą relację z jedzeniem. Nie być ciągle na diecie, bo dieta sama w sobie, bycie na diecie, to jest po pierwsze, daje nam takie wrażenie tymczasowości, że ona się kiedyś skończy i przede wszystkim ważne w tej redukcji wagi jest to, żeby nie mieć poczucia deprywacji, to znaczy, że muszę sobie czegoś odmawiać, że muszę w jakiś sposób cierpieć, że niech to się skończy, to ja już będę żyć tak, jak żyłam, no bo to jest właśnie najlepsza droga do tego, żeby nigdy nie schudnąć. Więc ważne w tej pracy nad odchudzaniem jest to, żeby nauczyć się jeść na nowo. Zaczynamy również od tego, że na przykład przegryzamy jeden kawałek, jeden kęs po kilkanaście razy. Jemy, jak to mówi się, mindfulnessowo, jemy świadomie, czyli czujemy ten smak, staramy się.
Z uważnością.
Ja się tego uczyłam, wiesz, bo ja jadłam strasznie szybko. Ja wrzucałam w siebie jedzenie w biegu.
Kto nie je szybko, szczególnie dzisiaj w dużym mieście, jak pracujemy zawodowo albo mamy dzieci dorastające, potem dzieci, które <laughs> niewątpliwie wciąż wymagają uwagi, plus małżonek, partner czy partnerka, prawda, którzy też no, chcieliby ukraść nam troszeczkę tego czasu i mają do tego prawo.
Tak. Tak.
Więc tutaj nikogo nie zaskakujesz. Ja myślę, że to wszystko, co powiedziałyśmy, bardzo przekonuje osoby, które chcą zmienić swoje nawyki żywieniowe permanentnie, ale potrzebują takiej dodatkowej motywacji, którą może być właśnie balon Allurion. Więc jeżeli oglądają nas takie osoby, jak można się z Tobą, Moniko, skontaktować? Jak można zacząć, zrobić ten pierwszy krok?
Zapraszam do grupy, która istnieje na Facebooku. Ona jest związana też z takim naszym nowym projektem, wychodzącym poza balon. Nazywa się Slim Mind Concept. Trudna nazwa, ale po polsku nie brzmiała tak dobrze jak Slim Mind Concept.
Koncept.
Zapraszamy na stronę www.allurionbalon.pl i również można się z nami kontaktować za pośrednictwem portalu kliniki.pl.
I to byłby pierwszy krok podróży, która najpierw będzie trwała 6 miesięcy z Twoim programem, a później oby całe życie.
Oby całe życie. I to jest nasza misja i mamy nadzieję, że będziemy ją wypełniać do końca świata i jeszcze jeden dzień dłużej.
Tego Wam życzę. Monika Bartyzel, trenerka biznesu, coach odchudzania, balon Allurion. Polecamy Państwu tę technikę zmiany tego, co w naszej głowie, zmiany naszych przyzwyczajeń, najczęściej najgorszych możliwych nawyków żywieniowych. Ja nazywam się Monika Richardson, to jest The Richardson Talk. Po prostu pytam.
Dziękuję bardzo.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.